Już od najmłodszych lat towarzyszy nam odczucie, że posiadanie lepszej zabawki oznacza, że ja jestem lepszy. Że mój dobrobyt równa się z moim sukcesem. Tak, materializm jest swojego rodzaju chorobą cywilizacyjną. Bożyszem naszego wieku. I chociaż autorka tych słów, matka Urszula Ledóchowska, wypowiedziała je ponad osiemdziesiąt lat temu, nadal są tak samo aktualne jak wtedy. Nie da się ukryć, że każdego dnia media wpajają nam: jesteś tym, co posiadasz. Jednak osoby, które oddają się pokusie materializmu, nie chcą wiedzieć o tym, że wśród ludzi bogatych wielu jest nieszczęśliwych. Bo kierują się złą hierarchią wartości. Przedstawiają mieć przed być. Najbardziej aktualnym tego przykładem będzie odbywający się mundial. W kraju, w którym regularnie łamane są prawa człowieka, kobiet czy nawet pracownika. Tysiące nielegalnych pracowników. Tylko dlatego, że ktoś u góry postanowił, że zarobi na tym tyle pieniędzy, że nieważny jest dla niego szum medialny, który ucichnie po kilku miesiącach. Ale czy bogactwo przynosi nam szczęście? Czy kiedy dopniemy swego, będziemy szczęśliwi? Wystarczy nam to? Nie. Bo materializm zapędza nas w błędne koło. Nigdy nie będziemy w pełni usatysfakcjonowani z tego, co mamy. Zawsze będziemy chcieli czegoś więcej. Co gorsza, pojawi się strach. Strach przed utratą tego, co mamy. Bo jeżeli ja jestem tym, co posiadam, kim ja będę bez tego? Osoby, które obsesyjnie pragną bogacenia się, żyją iluzją sensu życia. Nie widzą już innych źródeł szczęścia. Nie widzą potrzeb otaczających ludzi, w tym bliskich. Człowiek w swojej obsesji staje się samotny. Co możemy z tym zrobić? Nauczmy się wykorzystywać nasze pieniądze, przedmioty jako narzędzia do spełniania naszych marzeń.
Kalkulujmy wydatki, co jest mi potrzebne, co jest mi niepotrzebne. Zauważmy nasze życie poza pracą i poza karierą. Zwróćmy uwagę na nasze relacje z rodziną, bliskimi, przyjaciółmi. Nie dajmy wciągnąć się w nieszczęśliwy wir zarabiania i wydawania. Bo materia nie ma wartości. Jest nietrwała. Nie może nas definiować. To nasze idee i nasza moralność, którą się codziennie kierujemy. To właśnie mówi, jakim ja jestem człowiekiem. Bo koniec końców, kiedy nasze dni będą już policzone, co będzie miało dla nas większe znaczenie? Marka samochodu? Wielkość ogrodu? Ilość zgromadzonych pieniędzy? Czy to, że nasze życie miało jakąś realną wartość? Mieliśmy dla kogo i z kim przejść do naszych marzeń, a później sukcesów. A na końcu tych ostatnich dni. Dziękuję bardzo.